Systemy penitencjarne w Europie wykazują znaczące różnice pod względem warunków przetrzymywania, przeludnienia oraz przestrzegania praw człowieka. Według danych Europejskiego Komitetu do Spraw Zapobiegania Torturom, niektóre placówki penitencjarne na kontynencie europejskim w drastyczny sposób odbiegają od międzynarodowych standardów. Przeludnienie sięgające nawet dwieście procent normy, ograniczony dostęp do opieki medycznej oraz przypadki przemocy tworzą środowisko, które nie tylko utrudnia resocjalizację, ale również narusza podstawowe prawa osadzonych. Szczególnie niepokojące statystyki pochodzą z zakładów karnych w regionach borykających się z problemami systemowymi i niewystarczającym finansowaniem infrastruktury penitencjarnej. Zakład karny w Gldani. To rozległy kompleks penitencjarny zlokalizowany na obrzeżach Tbilisi, stolicy Gruzji. Obiekt ten stał się symbolem brutalności i nieludzkiego traktowania osadzonych, zwłaszcza po ujawnieniu w dwa tysiące dwunastym roku szokujących nagrań dokumentujących systematyczne tortury i znęcanie się nad więźniami przez personel więzienny. Kompleks więzienny w Gldani składa się z kilku bloków mieszkalnych, otoczonych wysokim murem zwieńczonym drutem kolczastym oraz wyposażonym w systemy monitoringu. Cele są przeludnione, często mieszczą więcej osadzonych niż przewidują normy, co prowadzi do skrajnie trudnych warunków bytowych. Wnętrza cel są surowe, z minimalnym wyposażeniem, a dostęp do światła dziennego i wentylacji jest ograniczony. W dwa tysiące dwunastym roku światło dzienne ujrzały nagrania ukazujące brutalne pobicia, gwałty oraz psychiczne znęcanie się nad więźniami przez strażników. Personel więzienny stosował pałki, paralizatory i inne narzędzia tortur, zmuszając ofiary do podpisywania fałszywych zeznań i przyznawania się do niepopełnionych przestępstw. Skandal ten wywołał masowe protesty w Gruzji i potępienie ze strony społeczności międzynarodowej. System kar wewnętrznych w Gldani jest wyjątkowo surowy. Za drobne przewinienia, takie jak posiadanie telefonu komórkowego czy odmowa wykonania polecenia, więźniowie trafiają do cel izolacyjnych, małych pomieszczeń pozbawionych okien i podstawowych udogodnień. Pobyt w izolatce może trwać od kilku dni do kilku miesięcy, a osadzeni zgłaszają przypadki przetrzymywania w takich warunkach znacznie dłużej niż przewidują przepisy. Opieka medyczna w zakładzie stoi na bardzo niskim poziomie. W więziennym szpitalu brakuje podstawowego sprzętu i leków, a dostęp do lekarzy specjalistów jest mocno ograniczony. Więźniowie z poważnymi schorzeniami często nie otrzymują odpowiedniej pomocy, co prowadziło do przypadków zgonów osadzonych w wyniku nieotrzymania na czas pomocy medycznej. Przemoc między osadzonymi pozostaje poważnym problemem.
W zakładzie funkcjonuje nieformalna hierarchia więzienna, gdzie silniejsi więźniowie terroryzują słabszych. Dochodziło do przypadków ciężkich pobić, wymuszeń i gwałtów. Strażnicy często ignorują tego typu incydenty lub wręcz zachęcają do przemocy, wykorzystując ją jako dodatkowy element kontroli nad osadzonymi. Mimo reform wprowadzonych po skandalu z dwa tysiące dwunastego roku, sytuacja w zakładzie karnym Gldani pozostaje bardzo trudna. Organizacje praw człowieka regularnie dokumentują przypadki naruszeń praw więźniów i niehumanitarnego traktowania. Kontrole wykazują systematyczne problemy z przepełnieniem, niedostatecznym wyżywieniem, brakiem odpowiedniej opieki medycznej i powszechną przemocą. Więźniowie mają teoretycznie prawo do widzeń z rodziną, jednak w praktyce są one często ograniczane lub odwoływane pod różnymi pretekstami. Widzenia odbywają się w specjalnych pomieszczeniach oddzielonych szybą, a kontakt fizyczny jest zabroniony. Korespondencja osadzonych jest szczegółowo kontrolowana, a rozmowy telefoniczne są limitowane i nagrywane. Więzienie Korydallos. To rozległy kompleks penitencjarny położony w aglomeracji ateńskiej, w dzielnicy Korydallos, funkcjonujący od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Zakład karny został zbudowany w okresie dyktatury wojskowej w Grecji i od początku był przeznaczony dla więźniów uznawanych za szczególnie niebezpiecznych oraz osadzonych politycznych. Kompleks składa się z pięciu głównych jednostek: męskiego więzienia o zaostrzonym rygorze, oddziału dla kobiet, szpitala więziennego, oddziału psychiatrycznego oraz specjalnego bloku dla członków organizacji terrorystycznych. Całość otoczona jest wysokim murem z drutem kolczastym i systemem kamer monitoringu. Warunki bytowe w zakładzie są skrajnie trudne. Cele zaprojektowane dla dwóch osób często mieszczą czterech lub pięciu więźniów. Przestrzeń życiowa jest minimalna. Cele mają powierzchnię około dziewięć metrów kwadratowych. Wyposażone są jedynie w metalowe łóżka piętrowe, małą umywalkę i toaletę. Wentylacja jest niewystarczająca, szczególnie w okresie letnich upałów, gdy temperatura w celach przekracza czterdzieści stopni Celsjusza. Przemoc w Korydallos jest zjawiskiem powszechnym. Regularne są starcia między różnymi grupami więźniów, często na tle etnicznym lub związane z porachunkami gangów. Strażnicy rzadko interweniują w takich sytuacjach, a czasem celowo prowokują konflikty między osadzonymi. Zgłaszano liczne przypadki pobić, tortur i wykorzystywania seksualnego słabszych więźniów. Opieka medyczna stoi na bardzo niskim poziomie. Szpital więzienny jest niedofinansowany i brakuje w nim podstawowego sprzętu. Więźniowie z poważnymi schorzeniami często miesiącami czekają na badania czy zabiegi.
W zakładzie regularnie wybuchają epidemie chorób zakaźnych, głównie ze względu na fatalne warunki sanitarne i przepełnienie. Oddział psychiatryczny, mimo że teoretycznie ma służyć leczeniu, w praktyce jest miejscem izolacji i karania problematycznych więźniów. Pacjenci są często poddawani przymusowemu leczeniu środkami psychotropowymi, bez odpowiedniej diagnozy czy monitorowania skutków ubocznych. System żywienia w zakładzie jest bardzo słaby. Posiłki są niskiej jakości, monotonne i często podawane w nieodpowiednich warunkach higienicznych. Więźniowie, którzy mogą sobie na to pozwolić, uzupełniają dietę zakupami w sklepie więziennym, gdzie ceny są znacznie zawyżone. Korupcja wśród personelu więziennego jest powszechna. Za odpowiednią opłatą można uzyskać lepsze warunki, dodatkowe przywileje czy nawet przemycić zabronione przedmioty. System łapówkarski jest głęboko zakorzeniony w strukturach zakładu. Szczególnie trudna jest sytuacja w oddziale dla więźniów uznanych za terrorystów. Są oni poddawani zaostrzonym rygorom, mają ograniczone prawo do widzeń i spacerów. Cele są regularnie przeszukiwane, a wszelkie próby komunikacji z innymi więźniami są surowo karane. W zakładzie regularnie dochodzi do buntów i protestów więźniów. Najczęstszą formą protestu są masowe strajki głodowe, podczas których osadzeni domagają się poprawy warunków bytowych i przestrzegania podstawowych praw człowieka. Reakcją władz więzienia na protesty jest zazwyczaj zaostrzenie rygorów i stosowanie kar zbiorowych. System resocjalizacji praktycznie nie istnieje. Możliwości edukacji czy pracy są bardzo ograniczone. Biblioteka więzienna jest uboga i przestarzała, a dostęp do niej jest limitowany. Brak jakichkolwiek programów readaptacyjnych sprawia, że większość więźniów po wyjściu na wolność szybko wraca do przestępczości. Więzienie boryka się z poważnym problemem narkotyków. Substancje psychoaktywne są stosunkowo łatwo dostępne, a uzależnienia są powszechne. Brak odpowiednich programów terapeutycznych i dostępu do leczenia odwykowego pogłębia ten problem. W zakładzie regularnie dochodzi do prób samobójczych i samookaleczeń. Brak odpowiedniej opieki psychologicznej, trudne warunki bytowe i przemoc prowadzą wielu osadzonych do desperackich kroków. Statystyki samobójstw są znacznie wyższe niż w innych greckich więzieniach. Korydallos jest również znany z licznych ucieczek. Mimo zaostrzonych środków bezpieczeństwa, w historii zakładu odnotowano kilka spektakularnych ucieczek, w tym przy użyciu helikopterów. Po każdej ucieczce zaostrzano środki bezpieczeństwa, co przekładało się na pogorszenie warunków życia pozostałych więźniów. Centralne więzienie w Sofii. To najstarszy i jednocześnie jedno z najbardziej rygorystycznych więzień w Bułgarii, które od dekad wzbudza strach i fascynację. Zlokalizowane w sercu stolicy, miejsce to od ponad stu lat przyciąga uwagę nie tylko miejscowej ludności, ale i mediów.
Otworzone w tysiąc dziewięćset szóstym roku, przetrwało liczne przemiany historyczne i polityczne, funkcjonując zarówno w czasie wojen światowych, jak i pod rządami reżimów komunistycznych, przekształcając się przez te lata w symbol brutalności i bezkompromisowości systemu więziennego w Bułgarii. Struktura architektoniczna centralnego więzienia emanuje surowością i monumentalnym charakterem, który budzi respekt już od momentu przekroczenia bramy. Budynek ten zaprojektowany został z myślą o maksymalnej izolacji więźniów od świata zewnętrznego. Główna część więzienia składa się z bloków mieszkalnych, w których więźniowie przebywają w wieloosobowych celach, nierzadko przepełnionych ponad dopuszczalne normy. Mimo prób odnowienia obiektu, wiele części więzienia wciąż przypomina o jego długiej historii, a warunki w wielu celach są drastyczne, co tylko podsyca aurę grozy i napięcia wśród osadzonych. Każdy dzień w centralnym więzieniu rozpoczyna się ścisłą kontrolą, której celem jest utrzymanie porządku wśród więźniów, choć dla wielu osadzonych oznacza to ciągłą presję psychiczną i fizyczną. Więzienie jest nie tylko miejscem odosobnienia, ale i swoistym poligonem przetrwania. Strażnicy odpowiedzialni za utrzymanie dyscypliny są znani z surowych metod, a każdy przejaw niesubordynacji jest natychmiast karany. Niektóre historie, które krążą wśród byłych więźniów i rodzin osadzonych, mówią o stosowaniu przemocy jako formy kontroli, zwłaszcza w odniesieniu do więźniów, którzy sprzeciwiają się hierarchii panującej w więzieniu lub próbują naruszyć ustalony porządek. System kar w centralnym więzieniu w Sofii jest jednym z najostrzejszych w Europie. Przypadki izolacji, gdzie więźniowie spędzają długie tygodnie w ciemnych, niewielkich pomieszczeniach bez okien, nie są rzadkością. Izolowane cele zwane samotkami są miejscem, gdzie zamykani są więźniowie za nieposłuszeństwo lub przemoc wobec innych osadzonych. Przebywanie w takich warunkach często prowadzi do poważnych konsekwencji zdrowotnych, zarówno fizycznych, jak i psychicznych, a wiele osób opuszczających te samotki nie jest w stanie w pełni wrócić do normalnych aktywności więziennych przez długie tygodnie. Hierarchia wśród więźniów jest bardzo restrykcyjna. W centralnym więzieniu działa wiele nieformalnych grup przestępczych, które rządzą wewnątrz murów więziennych, często za cichym przyzwoleniem strażników, którzy obawiają się wybuchu niekontrolowanych konfliktów. Walka o wpływy między grupami jest brutalna, a handel nielegalnymi towarami, jak broń czy narkotyki, mimo licznych kontroli, pozostaje nieodłącznym elementem codziennego życia. Więźniowie o słabszej pozycji często stają się ofiarami przemocy i zastraszania, co dodatkowo podkreśla bezwzględne reguły panujące w murach tego obiektu. Codzienność więźniów w centralnym więzieniu jest surowa i monotonna. Większość dnia spędzają oni zamknięci w celach, mając ograniczony dostęp do zajęć na świeżym powietrzu.
W ograniczonych godzinach pozwala się im na spacery w wyznaczonych, ciasnych strefach na dziedzińcu, które są dodatkowo otoczone wysokimi murami i kontrolowane przez strażników. Nawet podczas tych krótkich spacerów więźniowie pozostają pod stałym nadzorem, a każdy najmniejszy gest lub ruch jest bacznie obserwowany. Dostęp do opieki medycznej jest w centralnym więzieniu także znacznie ograniczony. Osoby z poważnymi schorzeniami często muszą czekać tygodniami na podstawowe badania lub zabiegi, a sytuacja jeszcze bardziej pogarsza się w przypadku nagłych wypadków. Brak odpowiednich środków sanitarnych i ciasne, zaniedbane cele sprzyjają rozprzestrzenianiu się chorób, które łatwo przenoszą się między więźniami. Wyjątkowo wysoka jest zachorowalność na gruźlicę i inne choroby zakaźne, co jedynie potęguje złe warunki sanitarno-higieniczne panujące w całym więzieniu. Odwiedziny bliskich są możliwe, jednak obwarowane wieloma ograniczeniami. Spotkania odbywają się pod nadzorem i często są skrócone do minimum. Co więcej, więźniowie, którzy naruszą regulamin lub wejdą w konflikt z strażnikami, mogą zostać pozbawieni prawa do odwiedzin na wiele miesięcy, co dla wielu osadzonych jest dodatkową formą kary i izolacji. La Santé to historyczny zakład karny położony w czternastej dzielnicy Paryża, funkcjonujący nieprzerwanie od tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku. Więzienie o zaostrzonym rygorze otrzymało nazwę od ulicy de la Santé, przy której znajduje się rozległy kompleks penitencjarny. Architektura zakładu stanowi przykład dziewiętnastowiecznego budownictwa penitencjarnego. Budynek ma kształt krzyża z centralną wieżą obserwacyjną, od której odchodzą cztery skrzydła. Taki układ miał zapewniać maksymalną kontrolę nad osadzonymi. Kompleks otoczony jest siedmiometrowym murem z punktami strażniczymi. La Santé słynie z rygorystycznego systemu segregacji więźniów. Osadzeni są dzieleni nie tylko według rodzaju popełnionych przestępstw, ale również według pochodzenia etnicznego, wyznania czy statusu społecznego. Ta praktyka, choć kontrowersyjna, jest uzasadniana względami bezpieczeństwa i zapobieganiem konfliktom między różnymi grupami więźniów. Warunki bytowe w zakładzie są wyjątkowo trudne. Cele, zaprojektowane pierwotnie dla jednej osoby, często mieszczą dwóch lub trzech więźniów. Przestrzeń życiowa jest minimalna. Pojedyncza cela ma około siedmiu metrów kwadratowych. Wyposażenie cel jest spartańskie. Metalowe łóżko, stolik, taboret i dziura w podłodze służąca jako toaleta. W starszych częściach budynku instalacja elektryczna i hydrauliczna jest przestarzała, co prowadzi do częstych awarii. System kar w La Santé jest szczególnie surowy.
Za najmniejsze przewinienia więźniowie trafiają do cel izolacyjnych nazywanych mitard. Są to pomieszczenia o powierzchni trzech metrów kwadratowych, pozbawione światła dziennego, z betonowym podestem służącym za łóżko. Pobyt w izolatce może trwać do czterdziestu pięciu dni, choć zdarzały się przypadki dłuższego przetrzymywania więźniów. Opieka medyczna stoi na niskim poziomie mimo lokalizacji w stolicy Francji. Więzienny szpital jest niedofinansowany, brakuje specjalistycznego sprzętu i lekarzy. Więźniowie z poważnymi schorzeniami często czekają miesiącami na niezbędne badania czy zabiegi. Szczególnie trudna jest sytuacja osadzonych z problemami psychicznymi, którzy nie otrzymują odpowiedniej opieki psychiatrycznej. Przemoc w zakładzie ma charakter systemowy. Strażnicy stosują brutalne metody kontroli, a przypadki pobić i znęcania się nad więźniami są regularnie zgłaszane organizacjom praw człowieka. Przemoc występuje również między osadzonymi, szczególnie w kontekście konfliktów etnicznych czy gangowych. W La Santé istnieje rozbudowany system nieformalnych hierarchii i zależności. Silniejsi więźniowie terroryzują słabszych, wymuszając haracze czy świadczenia seksualne. Personel więzienny często ignoruje te praktyki lub nawet czerpie z nich korzyści, przymykając oko na przemoc w zamian za łapówki. Problem samobójstw w zakładzie jest szczególnie poważny. Wskaźnik prób samobójczych jest jednym z najwyższych we francuskim systemie penitencjarnym. Przyczyniają się do tego fatalne warunki bytowe, izolacja, przemoc i brak odpowiedniej opieki psychologicznej. Wyżywienie w zakładzie jest bardzo niskiej jakości. Posiłki są monotonne i często podawane zimne. Więźniowie, którzy mogą sobie na to pozwolić, uzupełniają dietę zakupami w kantynie więziennej, gdzie ceny są znacznie zawyżone. System resocjalizacji praktycznie nie funkcjonuje. Możliwości pracy są ograniczone, a programy edukacyjne i terapeutyczne są niedostępne dla większości osadzonych. Więźniowie spędzają większość czasu w celach, co prowadzi do degradacji psychicznej. La Santé słynie również z wysokiego poziomu korupcji wśród personelu. Za odpowiednią opłatę można uzyskać lepsze warunki, dodatkowe przywileje czy przemycić zabronione przedmioty. System korupcyjny jest głęboko zakorzeniony w strukturach zakładu. Problemy z narkotykami są powszechne. Substancje psychoaktywne są stosunkowo łatwo dostępne, często za cichym przyzwoleniem skorumpowanych strażników. Brak programów leczenia uzależnień pogłębia ten problem. Mimo licznych raportów Organizacji Praw Człowieka i obietnic reform ze strony francuskich władz, sytuacja w La Santé pozostaje krytyczna. Przeludnienie, przemoc, fatalne warunki sanitarne i brak skutecznych programów resocjalizacji sprawiają, że zakład ten jest uznawany za jeden z najsurowszych w europejskim systemie penitencjarnym.
Fleury-Mérogis to największe więzienie we Francji i jedno z największych w Europie, położone na południowych przedmieściach Paryża, w departamencie Essonne. Wybudowane w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, zakład ten zaprojektowano jako miejsce nowoczesne, mające pomieścić dużą liczbę więźniów przy zapewnieniu warunków umożliwiających ich resocjalizację. Mimo ambitnych początkowych założeń, rzeczywistość okazała się znacznie bardziej brutalna. Dziś Fleury-Mérogis jest synonimem przemocy, przeludnienia i trudnych warunków bytowych, stając się miejscem, które wielu francuskich więźniów określa jako piekło na ziemi. Zakład karny Fleury-Mérogis posiada zdolność pomieszczenia około trzech tysięcy ośmiuset więźniów, choć faktyczna liczba osadzonych często przekracza tę pojemność, co prowadzi do poważnego przeludnienia. Warunki życia w więzieniu są skrajnie trudne. Ciasne cele, które często muszą pomieścić więcej osób niż przewiduje ich maksymalna pojemność, prowadzą do napięć i konfliktów. W wyniku tego dochodzi do częstych aktów przemocy, zarówno między więźniami, jak i między więźniami a personelem. Przeludnienie oraz ograniczone zasoby sprawiają, że osadzeni mają ograniczony dostęp do pomocy medycznej, edukacji czy programów resocjalizacyjnych, co pogłębia problemy emocjonalne i psychiczne wielu więźniów. Fleury-Mérogis jest miejscem, w którym regularnie dochodzi do zamieszek i buntów wywoływanych przez oburzenie więźniów na warunki, w jakich są zmuszeni przebywać. Wielu z osadzonych pochodzi z trudnych środowisk i ma za sobą długą historię przestępstw, co sprawia, że brutalne incydenty są na porządku dziennym. W więzieniu funkcjonują również nieformalne grupy i gangi, które walczą o dominację i wpływy, co prowadzi do nieustannego napięcia oraz częstych starć. Strażnicy więzienni również znajdują się pod stałym ryzykiem. Częste napaści na pracowników służby więziennej są bolesnym dowodem na wysoką skalę przemocy panującą w tym miejscu. Warunki sanitarno-higieniczne we Fleury-Mérogis pozostawiają wiele do życzenia. Cele więzienne są często pozbawione odpowiedniego systemu wentylacji, co w połączeniu z przeludnieniem i długimi godzinami spędzonymi w zamknięciu prowadzi do problemów zdrowotnych. Zdarza się, że więźniowie muszą dzielić jedną celę z kilkoma innymi osobami, co dodatkowo zwiększa ryzyko rozprzestrzeniania się chorób i infekcji. W odpowiedzi na takie warunki więźniowie często posuwają się do strajków głodowych i aktów samookaleczeń, próbując zwrócić uwagę opinii publicznej na dramatyczną sytuację wewnątrz zakładu karnego. Fleury-Mérogis jest miejscem, które przyciąga uwagę również przez osadzonych, którzy tam trafiają. W tym więzieniu przebywali zarówno groźni przestępcy, jak i osoby skazane za terroryzm. Dodatkowo zakład ten przyciągał uwagę medialną, ponieważ często był miejscem osadzenia osób z kręgów przestępczości zorganizowanej oraz ludzi związanych z radykalnymi grupami politycznymi i religijnymi. Fleury-Mérogis stało się symbolem trudności, jakie napotyka francuski system penitencjarny w kontekście walki z brutalnością, przeludnieniem i niedostatkami budżetowymi.
Soto del Real to znane i owiane surową reputacją więzienie w Hiszpanii położone w regionie Madrytu. Oficjalnie określane jako Centro Penitenciario Madrid Quinti, zyskało popularną nazwę Soto del Real od miejscowości, w której się znajduje. Otwarty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku kompleks penitencjarny może pomieścić do dwóch tysięcy trzystu osadzonych, spośród których wielu stanowią osoby skazane za poważne przestępstwa, takie jak terroryzm, handel narkotykami czy działania związane z przestępczością zorganizowaną. Więzienie jest podzielone na kilka pawilonów złożonych z bloków, gdzie każdy blok posiada zaawansowane systemy zabezpieczeń, takie jak kamery i elektroniczne systemy monitoringu. Cele są niewielkie i pozbawione większych udogodnień, co dodatkowo potęguje atmosferę izolacji oraz dyscypliny. Więźniowie większość dnia spędzają w zamknięciu, a tylko przez krótki czas mają możliwość spaceru po ograniczonym placu więziennym. Nadzór nad osadzonymi jest szczególnie zaostrzony w przypadku osób uznanych za niebezpieczne, które poddawane są dodatkowym środkom bezpieczeństwa. Charakterystyczny dla Soto del Real jest ścisły reżim oraz surowość w stosunku do osadzonych. Każde naruszenie zasad spotyka się z natychmiastowymi konsekwencjami, co ma na celu utrzymanie pełnej kontroli nad więzienną społecznością. Strażnicy są znani z rygorystycznego podejścia, a zakład często pojawiał się w doniesieniach medialnych ze względu na konflikty między osadzonymi oraz stosowanie kar dyscyplinarnych. Ścisły nadzór obowiązuje również w zakresie dostaw jedzenia oraz komunikacji z osobami spoza więzienia, co dodatkowo ogranicza kontakt osadzonych z zewnętrznym światem. Soto del Real gościło na przestrzeni lat wiele znanych postaci z pierwszych stron gazet, osoby skazane za terroryzm, korupcję oraz działalność w ramach zorganizowanych grup przestępczych. Przykładem mogą być prominentni hiszpańscy politycy oraz biznesmeni, którzy po wyrokach trafiali do tego zakładu. Pomimo zapewnień władz, że warunki w więzieniu spełniają standardy międzynarodowe, pojawiają się liczne skargi dotyczące traktowania osadzonych oraz fizycznych warunków panujących w zakładzie. W zamkniętej społeczności więziennej panuje szczególna atmosfera, a napięcia na tle hierarchii i wpływów często prowadzą do konfliktów oraz sporadycznych aktów przemocy. W odpowiedzi strażnicy często zaostrzają procedury i izolują bardziej konfliktowych więźniów, co podkreśla wyjątkowo surowy charakter Soto del Real. W efekcie jest to miejsce, gdzie życie codzienne więźniów naznaczone jest nie tylko trudnymi warunkami fizycznymi, lecz także ścisłym nadzorem i restrykcyjnymi regułami, które sprawiają, że zakład ten stanowi jedno z najcięższych miejsc odosobnienia w Hiszpanii i całej Europie.